Tu taka ciekawostka, gołębnik w starym stylu. Gdzieś ktoś co mógł, teraz narzeka się na gołębniki. Zrobione e, klapki i gołębie mogły przebywać. O, tu wlot. Chłopaki kiedyś budowali gołębniki gdzie się dało. No i dzisiaj z tych hodowli wyrośli i mają porządne gołębniki jak domy. A kiedyś można zobaczyć, a jak to, jak takie budki wyglądały.
Witam serdecznie, ponownie jesteśmy w hodowli Krzyśka. Pójdziemy dalej przeglądać stado. On tutaj dzierżawi teren i na tym terenie właśnie były takie stare gołębniki pobudowane, w których sobie mieszkały gołąbki takie na ścianie, które wam tu przed chwilą pokazałem. O, tam z boku je widać, one jeszcze istnieją. Tego tu było więcej, jak mi opowiadał. A zaraz pójdziemy dalej obejrzeć jego hodowlę, lotniczkę. Także zapraszam do oglądania.
Jesteśmy tutaj, o, tu jest, masz gołębnik lotowy, aha, na kratach to masz taki podniesiony.
Samców, nie? Nie, nie, to jest ja. Ale to jest na dole nie, to jest rozpłodowe jeszcze są.
Ten lotowy czy rozpłód? A tu masz rozpłodowe, tak? Tu masz te przedziały rozpłodowe. Na kratach, aha. No i żeby nie latały pod tym.
Wanda Nabele, Marciszewski, Golub Lwowski, no.
A tam masz przy przewiew z tyłu, ja? Tam masz pusto, pusto z tyłu, tu masz tylko ten przód. Na...
I przez to mnie najbardziej rozwalo to, że nie umie sobie odpowiedzieć, nie umie znaleźć klucza, bo kiedyś miałem problemy z jakąś koksydiozą. Non-stop e, walał im bajkoks po cztery pięć razy w ciągu, w ciągu sezonu, a teraz w tym roku nie dał ani razu. I nie wiem, czy mogę zdradzać takie rzeczy, czy nie. E, znalazłem klucz na koksydioza kokciwet. Kokciwet ten mały wpłynie i nawet robił im taką kurację z Centrum Zdrowia.
To z Centrum Zdrowia jest.
To tam, nie wiem, trzydzieści pięć złotych kosztuje, pięćdziesiąt złotych, ale jest jak domy kapitalnie, no myślę, że te kokcydiozy nie mają, tak? Ale miałem chyba ze, w tamtych gołębnikach na dole nie, tu miałem chyba ze trzy razy żółty guzek. Im walą jakiś metrozor czy coś w tym stylu. Szukam cały czas czegoś, bo każdy innego do antybiotykach, żeby nie dawać antybiotyków. No, no. Wszyscy by nie chcieli, no ale jak widzę, że jeden mo, drugi mo, za chwilę siedzą, już mo na nosie, no to trzeba im coś podać, tak?
Mm.
Przecież jak ty będziesz chory, pójdziesz do lekarza, no przecież wreszcie ci do.
Tak, tak, tak.
Ja wiem, jak z dzieciami moimi jest, no, no i przód lekarz nie chce tego dawać, tak? A jak już no i przód to dałby Bactrim, a potem jak nie do rady nic pomóc, no to zawali antybiotyk, no.
Co to tam za młodego jeszcze masz? Tam jest jakiś młodziaczek.
A to taki był się tam z Witka, o, z Wit, Witek, Łukasz Witek, to jest czerwony Łukasz Witek.
To są ci, co na młode tak lecą, Witek, Witki.
E, to tam Piotrek Bugała od niego ma dużo gołębi.
A to ci Witki, ja, to.
E, I, ja, i to jest samiec, co on w ogóle siedział tylko przy samicach.
To z Pigebukiem współpracują.
To jest samiec. I najlepsze jest to, że co roku coś jest, przeważnie mi zginie przy domu. Dołek Strzeleckiemu, co fajnie leci u nas w oddziale, to ma pięć na pięć, nawet na wystawie miał tego, tego grocha, to właśnie po nim został.
Mhm.
No, to mogę komuś sprezentować. Z Vandanabele jest, tam jest właśnie e, z pałki, tamten jest taki dość starszy, też do sprzedania, ten jest, e, Jezus, tamten jest z pałki, a ten jest z tych bitnerów. No, o, właśnie, tu jest ten bitner, drugi, ten szymelka on jest. Musi być, to, to cała pora jest.
To co, to co masz, tę tą lotniczkę.
Ten ostatni, co siedzi. Ten os...
Czy te oryginały? Z tej rodziny.
To jest ta sama linia, ja po prostu, że od Arka dokupił w zeszłym roku. Widzisz tego z tą białą głową na końcu, co siedzi.
No. No, no.
No, no to on, to to jest właśnie ta sama rodzina cztery sześć jeden i T M F K dwanaście, nie?
Aha.
Tylko że Arek mi powiedział tak, żebych tego nie pożył razem, a ja zaś chciał sobie takie szymle, bo ja chciałem takiego szymla z białą głową.
<laughs> Aha, i żeś spożył to razem.
No. No, spożył.
Ale ty mi, ty mi to co ci godał, że mo nie pożyć, leciał żeś tym?
Eee, przy domu mi zginęło.
Czy to masz... Czy... A, koło chałupy ci zginęło.
No, ale dwa młode no były, a z dwa pierwsze to się potem to mi zaziębły.
A czy co, on twierdził, że za blisko w pokrewieństwie?
No chyba tak, nie wiem, nie wiem, nie dopytałem go, nie dopytałem go, ale tu jest fajny gołąb, tamten niebieski też jest do sprzedania. Ten jest perfekcyjny, to się tak świeci.
No.
Widzisz go?
No.
Jest taki trzeci lęk. E, kobieta mi kupiła od Benedykta taki brązowy e, na gwiazdka. No to no, ta mało nie dała na pewno, bo dużo razy, że go miał ten sam ten prezent na talerzu.
A, to prezent dostał.
Także na pewno musiała dać.
Aha.
I on chciał brązowego albo szali, nie?
Aha.
Jak ona do niego zadzwoniła, bo już teraz drugo, drugo, drugi raz mi kupowała od niego gołębia, bo ta z pałki oryginalna co mam?
Ale, ale jak go do, że dała ci prezent, ale ci go wypomniała parę razy, ja?
<laughs> W życiu nigdy takich pomysłów.
<laughs>
No ale jest tamta samica jest kapitalną, a tak leży w ręce. I to jest właśnie...
A to powiedz, sama ten prezent wymyśliła, czy cię pytała, co ci dać na urodziny i ty ci podrzucił pomysł, kup mi gołębia.
No pytała mi tak, wiesz, ja podrzucił taki pomysł. No bo co może mnie uszczęśliwi, nie wiem. Raczej wszystko mam, no nie godą. E, no.
No ja rozumiem się, no wiadomo, zawsze można lepiej, ale zjeść moż, to moż, to moż, no to co nas ciekawi to gołębia.
A.
I żeś ci podpowiedział, kup mi gołębia. I to tak, chciała ci zrobić prezent, to się zgodziła, ale jakby średnio się jej to podobało, ja?
No to właśnie. No oczywiście.
A bo ty ci pokazał jakiego, ja?
<laughs>
I, i to, że tak powiem...
Znaczy to ona wybrała z panem Benedyktem, wiesz?
Aha, aha.
I on powiedział, że chce szali, albo chce e, onego, albo chce brązowego, nie? No i... Aha, bo tam jest ten cały kołodziej, no to wleci, no. Ten brązowy, co ty je masz, tak?
No, no, te brązowe od kołodzieja ja mam.
No to jest... To jest, a, to jest słynny Rucik, to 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 tam.
To jest ten jego słynny Rudzik.
No.
I najlepsze jest to, że ja go sprzedał Andrzejowi z Radomska. Andrzej po nim nic nie uciągnął.
No.
E, przyjechał z powrotem. Dostał Niemka tak od dziesiąty.
Tak, który to jest rocznik? No właśnie.
Dostał Niemka. E, I był taki numer był sześćset sześć, nie? Bartek go do...
No.
A, to będzie po Rudziku, bo to jest jego gołąb od, od Bartka.
No, no.
To jest Rudzik. I sześćset sześć miał e, pięć esek. Jak Bartek sobie wybrał, to miał za pięć esów. I no, no nie ma go z pięćset, nie?
No. To może oryginała jeszcze, bo to widzę, że to może oryginała z dziesiątego roku.
Oryginała jeszcze, no. E, żeby Seweryn, żeby go dostał, bo to Seweryn moi lecieli, oni też czuba tu w Rudzie lecieli w tym.
No.
Trzy czy cztery lata na niego czekał, żeby go dostał, żeby go dostał w ogóle, to taki gołąb był później, nie? Do rozpłodu.
No, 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 no.
No.
Aha, tyle jak miał go zamówionego, ja?
Ta.
U Norberta.
Ta, <laughs> trzy czy cztery lata.
Ty, a z czego to jest dokładnie, pamiętasz?
A ja nie wiem. Nie wiem.
To jest po tym starym sto sześćdziesiąt?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja pamiętam, jak ja za młodego synka leciał, bo miał też tam z piętnaście lat pauzy, ale za młodego synka leciał, jak on tam wkładał trzydzieści, miał na spisie, czy tam, nie wiem, wsadził trzydzieści, a dwadzieścia prajzów i to szpica, no.
Kołodziej. Kołodziej, Norbert.
I wszystko zawsze na tej pierwszej kartce, no bo to, no i lepiej się patrzało na pierwszą kartkę. Chcę sobie go obejrzeć.
Ja, ja już tego obejrzę. No bo to od, od Norberta ja on, te, on tam super leciał. On te, potem miał te gołębie, co z Belgii. Tam od jednego wykupił, że leciał tu Kasikej, e, miał gołębie z Belgii i tu dostawał pierwsze konkursy na rejon, bo Norbert wygrywał tymi gołębiami. Od niego miał, nie wiem, to jak wtedy kojarzysz, taki y, policjant też leciał w Rudzie, co od, od miał od...
Mhm. Janik.
Janik, mistrzostwo regionu tu robił, nie?
Janik, no. On ze Fryny, no.
To, to robił mistrza tymi gołębiami, bo on kupił u Norberta, tam jeździli do niego z Polski, bo on tu tak bardzo nikomu więcej, nie wiem komu, ale ty Janik kupę tych gołębi u niego.
Ja.
Ja, bo Janik kupował no, ro, ro, gołębie od Norberta u wszystkich, którzy te gołębie mieli. I kiedyś Norbert był godo, że on się jakby wstydził do niego iść czy po te gołębie, nie? No skupował ich po okolicy, kto miał od Norberta, to on jakby z drugiej ręki, a potem skupił bezpośrednio.
Aha. No, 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 no. Aha.
On ma tam lotniki po trzynaście konkursów, mistrzostwo, Janik tu królował przez parę sezonów.
On był tu czuba, wiem.
I to były oryginalne I to były orygina, oryginały, oryginały od Norberta, nie?
No, on taki mały facecik, taki czarny, ja go pamiętam. No.
No, a my te, te moje rude to właśnie wszystko są oryginały. Pokaż tego dziadka, zaraz go wezmę. A czy on już jest dziadek? On płodzi jeszcze?
No to z wiosny miał roz młodego, dołek mu numer czterysta.
No.
No to zginął <laughs> przy domu. Potem był jeszcze jeden, yy, było też jajko, też zginął. I nie wiem, tak ino zaglądał, zaglądał, no to podkładał mu, nie chce, ja go nie będę zabijał, niech se siedzi. Fajnie karmi, to mi to tam, co mi, to, że on nie płodzi, to trudno. I teraz z miesiąc temu jeszcze miał zalężone, ja już gołębie rozdzielał i zostawiłem te jajko sobie, myślałem, no niech będzie taki godomowych, wiesz, i kuźwa i poczaskały.
No. Tak, tak, tak.
No bo jednak to same samce zostały, ta samica z nim była, wiesz jak, no.
Aha. No one miały takie brązowe oczy, te, te Norberty.
No to moja staro Rudo, co miał w rozpłodzie, ale staro, ona jest trzynasty rocznik, czyli jest, czyli jest trzy lata młodsza od niego.
No, no.
To jeszcze młode miała, tam, tam e, po niej. No ona w ostatnim roku, jak żeś nią leciał, to zrobiła dziesięć i szpicę z upalnej osiemsetki, nie?
Mhm.
To szpicę na, na, na oddział wtedy. A jej wnuki, jej wnuki, kapitalnie to jest ładne. To masz fajne, widzę. Dlatego, a jeszcze na tego dziadka jeszcze pierzy i wszystko. O, widzisz, i, i spięty jest.
No i...
One mu sposób. I potem Norbert, tu był taki facet, co jeszcze... Norbert super leciał, a był taki facet, co szpicę tu na ten rejon zrobi, robił. I musiał wyjechać do Niemiec właśnie też tam z babą, coś tamtego. I z powrotem do Niemiec wyjeżdżał i tą hodowlę... I leciał jakiegoś blaszoka w ogóle, na blaszoku zrobione.
Mhm, mhm.
I Norbert go do tak, moje robią szpice, a te od tego, kurde, jeszcze moje były w stanie wyprzedzić. I go do takiego byle jakiego gołębnika. I Norbert całą tą hodowlę wtedy kupił.
Mhm.
Wszystkie te gołębie, on kupił wszystkie, te lotniki se zostawił porę, a resztę potem tam to się rozprowadziło. I jak z tymi rudymi sporował, to to było najlepsze, co, co mogło być, nie?
Wiem.
Puszczem dziadka.
Aha, i o brązowym. I najlepsze jest to, siedział w klotce tam na dworze w zeszłym roku z tą ludą klasyńską tam od Zygmunta.
No. No.
E, chyba z cztery razy jajka miały, miały czyste. I najlepsze jest to, że jak śnieg śleciał, to jajka zależały. I ja i też jak zostawił z ciekawości zobaczyć, co to będzie. Rozumiesz? Przecież tam ta woda marzła i w ogóle hopie gołębie jak malowane.
Mm.
Najlepsze jest to, że jednego rzekł właśnie Andrzejowi z Radomska. E, nawet że mu filmy nagrywał specjalnie, jak one się chowają.
O tym, po tym starym?
Po tym właśnie brązowym, no to teraz też mu tam elegancko po tym sam tu siadały. A ten jest z dwa tysiące ósmego roku, to jest Seweryn powiedział, że to jest jego baza rozpłodowo, taki Belg, rozumiesz, jaki on tam jakiś jest, co on tam ma na tym ringu, i on płodzi normalnie po dwa, po dwa. A chudy jest taki, on taki zabiedzony, skrzydło mu wisi, dwa osiem, skrzydło mu wisi, rozumiesz?
A, a który to rocznik? dwa osiem. Czekaj, czekaj, czekaj. dwa osiem to on ma szesnaście lat.
No, siedemnaście będzie miał teraz.
To w tym roku jeszcze płodził. siedemnaście będzie miał.
I w tym roku normalnie po dwa młode, nawet mam tam fajną samica po nim, bo ja też tak, wiesz jak ja robię, jak jest coś richtig takiego konkretnego zamiast zostawić, to ten przyjdzie na, na w prezencie, bo ja dobry synek, dom temu, dom temu, ja tak porozdawał, a potem jak popatrzę do zeszytu, że ja wreszcie do siebie nic nie zostawił, nie? No.
Ale fajny gołąb. No ciekawe, czy to jeszcze...
Skrzydło mu wisi, ale jak przyjdzie młody samec, to chłopie, ostatnio to był taki sprany, krew tryskała, nie do się, rozumiesz? To mnie najbardziej, że on taki wygląda, taki wiesz, stary, zabiedzony, no, ale se radzi tak, że tak się tu tucze na tym gołębniku, że nie ma, żeby tam jakiś szpyjtek do niego wlazł mu do fachu.
No wiesz, taki dziadek, a jaki ma upierzyni ten gołąb. No a coś ze starego kołodzieja masz?
Wiesz jak?
Tego Wychowane w ogóle, czy nic z niego nie masz?
Mom. Mom, no to ci godołek miał jak sześćset sześć, co se Bartek ubrał, no to miał pięć esek, no to czołowo, czołowo siadał mi w tamtym roku ten rodzik.
Czyli u ciebie te z tego rudego też po szpicy walą.
Ja i, i one, i wnuki tam mam, rozumiesz?
No tego gołębie coś miałem w sobie, że to waliło po szpicy fest. To jest...
No ale to ja to pamiętam za dziecka, bo ja czy tam miał wela siedemnaście, czy wela, jak się na listy patrzało, no to kuźwa, hopie, to ten, to, to, to ten on walł tak, że to jest niemożliwe. Kołodziej Norbert, Zbig, Marta tam, kurde, pisało na tym onym niekiedy, nie? No tak.
Tak, tak, bo on, bo on...
<coughs> Tam był brat chyba i z kim on to jeszcze leciał?
Znaczy ten mu tam pomogł po tym Zbigniew. On teraz leci, nie?
No.
Jakby.
Ja.
Bo Kołodziejowi się już zmarło niestety.
Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz. Był taki nakrapiany osiem osiem dwieście czterdzieści osiem zero sześćdziesiąt cztery, gdzie jeszcze jest potomstwo. On już nie żyje. Nie? Też taki zbieg okoliczności z nim był, zatruł się w polu. Jakby przyszedł do domu, by nakarmił młode, to on by przeżył. No ale nie nakarmił, młode przeżyły, a on zdechnął. Nie wiem, jak to zinterpretować. To jest ta inteligencja, nie? To jest to poszanowanie tej swojej rodzicy, tego swojego potomstwa. Czy to będzie struś, czy to będzie ptak mały, czy to będzie gołąb, nie? Ta samica, choć ma swojego partnera, pójdzie do samczyka silniejszego. To jest tak jak wśród ludzi są dobre samiczki, które zajmują się gniazdem, no ale są dobrzy ojcowie, nie? Który nie odstąpi na krok, wyprowadza młode na dach, nie? On je wyprowadza i w pierwszej fazie, jak jest samczyk inteligentny, uczy je trochę. No pójdź, pójdź, stary. Pójdź, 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 pójdź. Nie? To on uczy tego młodego, jak się latać. Młodek, który wyjdzie i ma kłopoty z znalezieniem, skąd wyszedł, to lotnika z niego nie będzie, nie?
Gołębi nie idzie rzucić. To jest tak choćby narkotyk, nie?
Są gołębie zaborczy, tacy, że mu nie wystarczy swoja cela i chciałby też od sąsiada mieć. To jest tak jak wśród ludzi. Na co mi? Moja chałupa jeszcze się wejzna tam, nie? Wykupia z banku, nie? Za bezcen. Jak mu tam sąsiad wlejdzie i tam mu zniszczy jajka czy coś, to mu da spokój. Jak ten będzie miał jajka, mu wchodzi i mu to zrobi to samo. Tak, argument. Jest wysłany gołębi pięć tysięcy, a on pierwszy wraca. Nie? Jest to coś pięknego. Nie, jak się go widzi pod chmurami i on zakłada skrzydła, siada. Nie, no jest to coś, co jest trudno wyobrażalne do człowieka, który nie hoduje tych gołębi, nie zajmuje się tym gołębiem, nie?
Że są gołębie, które nie są do kupienia za żadne pieniądze. I to jest też gołąb, który po prostu, jak długo będę hodował gołębie, a myślę, że gołębie będę hodował do śmierci, to ten gołąb po prostu tu będzie, nie?
Cała metoda lotowaniu, to ja lotuję metodą wdowieństwa. Cały tydzień ta samiczka mam przymknięto na boku, nie? Dopiero w dniu wkładania tego gołąbka na lot pokazuję mu ją, nie? To się go bierze i do kosza i wywozi się go na ten lot. W tym czas on ma pociąg do domu. Jakby on przyszedł, a jej by nie było. Trochę by się ta psychika temu gołąbkowi zwichrowała, nie, i mógłby już tych osiągów nie robić. Bo jak człowiek patrzy, jak ta samiczka nie przywiązuje się do tego samczyka i jedno ku drugiemu, czy w metodzie wdowieństwa już w czasie lotów, bo cały wynik jest uzależniony od samiczki, nie od tego samca. Jak ona go przygotuje.
Tak jest.
Ten kos tam gwiżdże dalej, nie? No odleciał trochę dalej, ten jego śpiew trochę jest mniej tutaj słyszalny. Gołąb jest łagodny, nie ma żółci, nie? To się go do człowiek o gołębim sercu, nie?
Norbert Kołodziej i jego hodowla.
Stary Belg. dwa tysiące ósmy. No, a ten ma te i oko. Ale już.
Ale oko ma normalnie niemożliwe, tylko że to w słońcu musiało być.
Ale widać nawet bez tego, że...
I popatrzcie, ale jaki to jest typ gołębia, on ma takie małe narosty.
No, właśnie.
Widzisz, jak skrzydły fajto, tyle lot i, i one.
No.
No Seweryn mi powiedział, bo on zlikwidował. E, tego bym mógł z chęcią sprzedać, bo mam jeszcze tam jakieś bratki. E, ma dwieście siedemdziesiąt numer, to jest wnuk e, ty Vandanabele samicy. Ona miała jako roczno...
To już tegoroczne uchowane.
Ja, to jest późne, no.
Późniok. A.
E, to jego babcia miała dziesięć jako roczno, a doleciał mi samiec dwa i pół tygodnia przed lotami. Leciał bez samicy i mi zrobił osiem konkursów z bazy. A wiesz, jaka była fajna historia potem na koniec, że szczury mu odgryzły nogi, ten gołąb żółł.
Hmm.
No i ja mam takiego, ten ojciec jest tu taki groch, ten byk.
Ale byk, taki wielki, młody.
No to ci pokażę u mojego ojca to. To też było z gołębi tego Seweryna, nie?
Mhm.
Nie wiem, teraz będę musiał mu jakoś mało samica dać, bo chłopie, to taki konie są, że...
A to jest ten co, Vandenabele.
No to jest jego ojciec.
No taki sam jak ten ciemny, coś mi go tam pokazywał. Ta sama budowa.
Tylko że to są inne gołębie, bo to jest z tego siwka takiego, co ci pokazywał, nie?
Ale smok.
<laughs> Jest groźny.
Jaki.
Tylko że ten ojciec też był taki, co mu ugryzł te nogi. Bez samicy, chłopie, zrobił mi osiem konkursów na bazie jeden, one, rozumiesz, jeden pięć. I no przez to, że on walał mi szpica cały czas, rozumiesz? Dwa i pół tygodnia gołąb, co go rok czasu nie było.
Znaczy masz młodą hodowlę, ale gołębi tu masz... Na początku pościągałeś tych dziadków, bo dziadków masz...
Ach, człowieku, ja podściągał, ja tak o, jak z kimś rozmawiałem i ktoś przez telefon ze mną godał po raz, nie wiem, siódmy i godał to samo. Godał, no to tam mogę kupić, tak? Że my nie cygani, bo wiesz jak to jest w głębiarce.
No, no.
Mnie tyle razy wystugali za młodego chłopaka, że ja chłopie, a to szkoda go dać. A ja tu przemielał, nie wiem, masa gołębi, masa gołębi. Ja cały czas, cały czas, czas się ucza, testuję.
Już w tym krótkim czasie.
Teraz ci pokażę, że nie wiem, to tam właśnie jak ktoś ciebie ogląda, bo ciebie tu oglądają, gołąb jest kapitalny.
Ten to jest normalnie rewelacja.
Ale, ale smok.
To jest oryginalny Anton, rozumiesz? Wiesz, co są Antony, trzysta pierwszych konkursów i tam, czy tam ile ich jest w pieruny, nie? To jest też od Wojtaszka, co dostał w prezencie.
Mm.
Jego pyszczek jest normalnie, chłopie, ewenementem. Eee, I on nie płodzi. To jest dwulatek. W tym roku miał chyba z osiem razy jajca.
Nie płodzi?
Nie płodzi. One nie wszystkie płodzą po prostu.
Co?
Z tego Antona nie wszystkie płodzą.
Aha.
Bo to jest od Antona z Niemiec, bo to on się tam Roman z nim dobrze zna.
Ale jak, od tego hodowcy dość często gołębie nie płodzą po prostu?
Jak chyba ktoś tak mocno inbreduje cały czas, wiesz o co chodzi.
No, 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 no.
No, no bo, bo jeden go do tak, drugi go do tak.
Aha.
No dwulatek jest, tak siedział w klotce z samicą.
No.
I w ogóle, no ja tu pod niego podkładał teraz. I też go zostawiam, bo mi się podobał. Tam mam samica tako dwulatka, co też jajek nie niesie.
Gołąb ładny, no.
Ale jest kapitalny. Te Antony to są gołębie drogie jak pierun i to kosztuje kupa pieniędzy, a on mi się właśnie godą taki fajny, to sobie pociągna więcej tych młodych z niego, nie?
I nic.
Dom mu dwie samice, a tu...
I ciekawe.
Także, a czasami ludzie go dają, a czemu, bo to sprzedasz komuś yy, i kuźwa, i ona, ta samica mu nie będzie niesła, o Jezus, to cię obgodają, bo nie wiadomo. Przecież człowiek chyba chce dobrze, no ja tak myślę, no. Ja tam bych każdemu kurde no pomógł.
Ktoś go kupił, ja? A po...
Nie, a Roman mi do... A to taki, takiego młodzika.
Aha.
No bo Roman, no to on kapitalnie leci. Że on teraz...
A ktoś dostał w prezencie, a się okazało, że on nie płodzi w ogóle. Tak.
Ja, w, zesz w zeszłym roku, rozumiesz, przecież mistrza oddziału zrobił tu w Rudzie. Tak, on wiecznie w rejonie też... W tym roku też chyba zrobił mistrza oddziału, także... Także...
Znaczy w Rudzie to z Bugałą, nie? Czy jak?
No...
To wygrał z Bugałą?
Ja nie wiem, czy to tak gadać, no bo to... Ja tego nie rozumiem, no bo ten jakiś w okręgu lepiej i w ogóle... No ale w oddziale wygrał, tak?
Aha.
Ewidentnie, no wygrał, no kuźwa. To tak samo Grzegorz Dworak, co też taki starszy dziadek, co się razem kolegujemy, to też i, i w rocznych, i w ogóle, tak?
Znaczy ja w sumie nie obserwował listy, nawet nie wiem, tak się cię pytam, bo go dość wygrał tu w Rudzie, a, a co kojarzę, to tu, jak jest w Radzionkowie, to tu wiem, że leci Bugała w Radzionkowie, się tak pytam, czy, czy co to znaczy on był w tradycyjnym, tu w oddziale był pierwszy, no wiadomo, w kategoriach tam w tych, może pod mistrzostwo okręgów jakiś, ale...
No. No bo to też chyba jest, jak jest więcej gołębi, tak? Ja się tam nie do końca znam, mi gadają, że kurwa, hopie, to ty lecisz, a ty nic nie wiesz, widzisz. Ja tam żyję w swoim świecie.
Aha.
Teraz żeś mnie odwiedził z niespodzianką, fuk telefon, my sam roboty kupa, ja chłopców posłał na... Dzisiaj mają taką fuchę, ogródek sprzątają.
Aha.
Rozumiesz? O.
A samiczka?
Samiec.
Samiec?
Samiec.
A.
I powiedz mi, i co ty czujesz w rękach teraz? To jest właśnie po tej samicy z tego prezentu, wiesz? Po tej samicy z tego prezentu.
Zgrabny, ale malutki taki.
Z tego właśnie, mnie się, nie wiem, mnie się takie gołębie widzą w ręce.
Bardzo.
Ja przynajmniej mnie się, mnie się coś takiego podobało. To tak ta pałkowo, jak one, jak kurde, no tam, co mam ze, ze tego Janka Wojciechowskiego też mam.
Ale nerwowy gołąb. Nie wiem, porę musz tu takich gołębi tak nerwowych, tak się wyrywają.
No ale wiesz, to też nie ma czasu, żeby siedzieć, nie?
No. Znaczy ma fajne upierzyni.
No, a w ręce nie?
Szpej, to jest szpejek też.
No, no to jest, no to jest do odstąpienia, to jest gołąb, takie trzecie czy czwarte gniazdo, one w klotce siedzieli.
Fajne, fajne upierzenie. A, to temu, ja myślę, że stary, no temu jest, on się jeszcze rozbije, to jest szpej, późniok.
To jest od onego.
Bo godą, wiesz, starego mi chytosz, a teraz małego, nie?
Nie, to jest od...
I godą samiec, a to jest późne, bo to nie podziwa.
Nie, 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 nie. To jest od onego, od, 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 od Benedykta.
A nie, to masz późne, tegoroczne czy nie?
Ja, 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 ja.
No, starą obrączkę ma.
No, bo ja nie miałem ringu.
A, znaczy to...
To jest od Benedykta, po tej samicy brązowej, co mi moja kupiła na gwiazdka.
Mhm.
No.
Znaczy powiem ci tak, jest super upierzony, taki, jak taki... No skąd wiesz, że to już samczyk? Bo to nie musi być samczyk.
On urwał.
A.
Urwał, nie?
Wiesz co, gołąb zgrabny jest. Na pewno jest upierzony. Upierzony, trochę nerwowy, ale pewnie dlatego, że młody nigdy w życiu prawie, że nie był chytany. <laughs>
Jezu, to zaś.
W piórze ma kupę.
Halo. Halo. No. To jest y, syn tego onego, tego Jansyna. Też go mogę sprzedać.
Aha. Z tego Jansyna, z tego...
Z tego Jansyna dwulatek, no to w tamtym roku to ta samica byłaby pierwsza na oddział i no, że było, miał pora tych takich czarnych pstryk po tych Remi Demey od Romka i siadły dwa naraz.
No.
Wiesz o co chodzi?
No. To Jansen na co?
E, na Klementka.
Porowane. Aha.
Na Klementka. Też fajna historia, bo to miałem od Seweryna kiedyś e, za trzy tysiące do Anglii miała jechać cała ta pora, nie?
No.
No i nakręcił z Arturem jakiś tam film, jeden czy dwa, rozumiesz? No i potem przyłaża do Pożynia na wiosnę, a tego, tego onego, jego nie sprzedał, bo moja mi powiedziała, że pada, masz dwa gołębie, co ich nie lubi i ty chcesz je nagle sprzedawać. No jak dwa Klementy oryginalne, nie?
A że kto ich nie lubi?
Moja kobieta gołębi. <laughs>
A że ty gołębi nie lubi?
Że w ogóle ogólnie, że czas poświęcą dużo gołębiom i w ogóle był temat, nagrałem film ci godą.
No.
E,
Ale te, te dwa ona akurat lubiła, a ty ich chciałeś sprzedać, czy co?
nie, bo ktoś, no powiedział mi tak, masz dwa wartościowe gołębie i ty chcesz je kuźwa sprzedać.
Aha.
No.
Aha, że nie lubi gołębi, a cię mimo to odwiodła od tego, żeby jest...
No, powiedziała, że kuźwa to ich nie sprzedowej. Facet mi kładł y, trzy lata temu trzy tysiące złotych, rozumiem, za ta pora. One miały jechać do babci tutaj jakaś pod Łódź i potem one pojechały do tej Anglii, nie?
No.
Bo wiedział, co to są za gołębie i w ogóle. No i najlepsze jest to po tym filmie tam, no to Film jak film, tak? Jeden my nakręcili, potem drugi, bo ja tam też miał dużo, że chciał się pozbyć tej gołębi, znaczy żeby, no bo za dużo tego wszystkiego, no to też nie będzie. A wiadomo, że dużo chłopców zaczyna, to też towar mogą mieć, nie?
No.
No ja włażę na wiosnę, to richtig patrzę, to tego samca nie ma.
Aha.
No, to już nogów dostał, z, z rozpłodu uciekł.
Aha.
Ktoś go musiał sprzątnąć, nie?
Nawet nie wiesz, kiedy się stracił.
No bo ja nie miałem ani teraz mam wszędzie zamki, kamery i w ogóle. A tak to było ino na hoczek, wiesz, co jest kobel, ja tam przywiązywał waga, że ktoś przyjedzie na film, popatrzy i mi gołębia szkrobnie. No, wiesz o co chodzi, no to także to, to ale to historia. No a z Wanda na bele co, ty sieki też nie ma. Tu miały cele, tu miały cele, przecież ta sieka była kiedyś, to ci pokorza ta ona, no to, to przecież ta samica też się straciła.
Mm.
No cóż, koledzy i koleżanki, dziękuję za oglądanie. Zapraszam na część trzecią, a dzisiejszy odcinek pamięci Norberta Kołodzieja poświęcony.